To jest modlitwa, której szatan najbardziej się obawia. Bóg pragnie, abyś wypowiedział ją właśnie tak. Boże, Ty jeden wiesz, jak bardzo jest mi ciężko. Ile było słonych łez, ile złych dni. Ty jeden widzisz mnie wtuloną w ból i lęk, gdy zanurzam się w ciemność i z trudem witam kolejny dzień. Ty jeden słyszysz mój krzyk, choć utkwił w gardle, choć nikt o nim nie wie. On wciąż tam jest, we mnie. Dlatego proszę, przyjdź. Nie pozwól mi zginąć. Boże, Ty jeden wiesz, jak bardzo nie mam już siły. Proszę, wesprzyj mnie. Tchnij we mnie nadzieję i zabierz ode mnie lęk o przyszłość. Amen. Jeśli ta modlitwa jest także Twoim wołaniem, napisz teraz Amen. A jeśli pragniesz nauczyć się modlić szczerze przed Bogiem, poznawać Jego Słowo i odbudować z Nim prawdziwą, bliską relację, kliknij niebieski link WhatsApp na moim profilu. Dołącz do naszego darmowego grupy, gdzie razem uczymy się słów Boga i wracamy do bliskości z Nim.